Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie na naszym e, cyklicznym już spotkaniu z kategorii webinar, e, tudzież po polskiemu webinar. Proszę Państwa, dzisiaj zajmujemy się kwestiami związanymi z tym, czego mamy po kokardkę i jeszcze trochę, a mianowicie świadczenie pielęgnacyjne. Tylko oczywiście no, nie rozmawiamy o świadczeniu pielęgnacyjnym jako takim, bo jak Państwo wiecie, my mamy całe szkolenie ze świadczenia pielęgnacyjnego prawie trzygodzinne nagrane, więc to nie jest materiał na webinar, tylko zajmujemy się takim malutkim wycinkiem tego tematu, a mianowicie, no właśnie, coraz więcej emerytura, a świadczenie pielęgnacyjne. I proszę Państwa, pamiętajcie od razu o jednej rzeczy. Wszystko, co tu powiemy, dotyczy tak naprawdę dwóch zdarzeń. Albo przychodzi do Was człowiek i chce świadczenie pielęgnacyjne, no a ma ustalone prawo do emerytury, Albo drugi temat, pobiera świadczenie pielęgnacyjne, a teraz, nie wiem, wiek osiągnął, co tam chcecie i polazł do zusu, krusu i chce emerytury. No i teraz co, co, co dalej z tym? Czyli otrzymał w trakcie pobierania prawo do emerytury. I słuchajcie, zwróćcie uwagę na to, że my mówiąc emerytura, mamy na myśli emerytura. My tu nie rozmawiamy dzisiaj na naszym webinarze odnośnie renty z tytułu częściowej, renty z tytułu całkowitej. Nie ten temat. Rozmawiamy emerytura, emerytura. I teraz tak, proszę Państwa, pierwsza rzecz. Świadczenie pielęgnacyjne, jak wiecie, przysługuje z tytułu rezygnacji z zatrudnienia. Rezygnacji z zatrudnienia. No i teraz od razu jedna uwaga. Nie jest prawdą, nie jest prawdą, że samo to stwierdzenie, czyli zobaczcie, ta przesłanka pozytywna, ty dostaniesz, jak zrezygnujesz z zatrudnienia, no oczywiście w celu sprawowania opieki. Nie jest prawdą, że emeryt nie może pracować. No bo wiecie, jakbyśmy stwierdzili, że emeryt nie może pracować, to powodem odmowy nie byłaby emerytura, tylko by było to, że on nie rezygnuje lub nie podejmuje zatrudnienia. I teraz to jest jakby <clears throat> sprawa ogólna. No nie ma w Polsce zakazu podejmowania pracy przez emerytów. Czyli mogą rezygnować albo nie podejmować zatrudnienia. Oczywiście od razu popatrzcie. Są tacy emeryci, którzy ze względu na swój wiek lub stan zdrowia, choćbyście nie wiem, co mi powiedzieli, do roboty nie mogą iść. I wtedy zobaczcie, no to się wywiad nazywa, prawda? Artykuł dwudziesty trzeci, możecie zlecić wywiad, żeby sprawdzić, jak ta opieka i czy w ogóle jest sprawowana. I wtedy zobaczcie, tu jest mocny argument, nie to, że masz emeryturę, tylko nie rezygnujesz z zatrudnienia. Czyli zobaczcie, między tym, co się dzieje, a koniecznością sprawowania opieki, nie ma związku przyczynowo-skutkowego. Więc w tym kontekście zgoda, no ale nie wsadzajmy wszystkich do jednego wora, że żaden emeryt nie może podjąć zatrudnienia. Przecież to jest nieprawda. Stąd, proszę Państwa, przy większości emerytów, większości, no to my się czepiamy tego artykułu siedemnaście naszego, a jakże, tyle że jego ustępu piątego. No i zauważcie Państwo, że właśnie ten ustęp piąty mówi, że osoba, która sprawuje opiekę, ma ustalone prawo do emerytury. No i wszyscy wiemy, że to jest ta przesłanka negatywna. Negatywna. No właśnie. Drodzy Państwo, Cytując klasyka, przez osiem ostatnich lat i tak dalej, przez dłuższy okres czasu myśmy mieli z tym święty spokój, bo nie było S K O w kraju i nie było sądu administracyjnego w kraju, który by dawał emerytom świadczenie pielęgnacyjne. To była jedna z tych rzeczy, które były dla nas pewne. Chociaż jak mawia klasyk, pewna jest tylko śmierć i podatki, jak wiecie. Zwłaszcza te wyższe w Nowym Ładzie, nieważne. Zobaczcie, do czego zmierzamy. Zmierzamy do tego, że od paru lat taki boom się zaczął, wiecie, teraz, ale już tam gdzieś w dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy przebłyski z sądów, że cholera może by tym emerytom jednak dawać. I proszę Państwa, jak popatrzycie, co się działo od tego dwa tysiące dziewiętnastego roku do praktycznie początków połowy no, dwa tysiące dwudziestego, to sądy administracyjne wymyśliły taką teorię, żeby dawać różnice, wiecie. Różnice. Czyli jak tam świadczenie było ileś tam, emerytura była ileś tam, to dobijcie różnicę. Na jakiej podstawie, to mnie nie pytajcie, bo to mówimy, że sądy to wymyśliły. Kochani, natomiast w dwa tysiące dwudziestym roku, a co za tym idzie obecnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy, sądy administracyjne zmieniły zdanie. Proszę Państwa, tylko zmieniły zdanie w sposób moim zdaniem, no z dwojga złego już bardziej logiczny. Ludź, przecież jak sąd kazał komuś z nas dać różnicę, to wiecie, że po pierwsze marzec, no to już do zmiany decyzja, bo emerytura wyższa, tak? Po drugie, co roku świadczenie pielęgnacyjne wyższe, to zaś do zmiany decyzja. Mało tego, myśmy jeszcze takie sądy widzieli radośnie, co to mówiły, że jak dostał trzynastą emeryturę, to trzeba mu ją doliczyć. No i wiecie, że w wielu przypadkach wychodziło na to, że on w miesiącu otrzymania trzynastej emerytury w tym dwa tysiące dwudziestym roku, dla przykładu oczywiście mówię, pozbawiany był na jeden miesiąc, bo sąd kazał. Więc zobaczcie, do czego doszło. Doszło do tego, że sądy zmieniły linię orzeczniczą i aktualnie, proszę Państwa, aktualnie wszystkie sądy idą w kierunku bardzo prostym. Oczywiście, słuchajcie, to jest tak, że zaraz mi powiecie, że wyrok sądu to wiąże w danej konkretnej sprawie, to ja to wiem. Natomiast zobaczcie na ten przykład tegoroczny. Tegoroczny. To jest bardzo dobry przykład, moi drodzy. Zobaczcie, sąd mówi tak. Było wiele wyroków, było wiele wyroków, które mówiły to, co powiedzieliśmy tutaj wcześniej, drodzy Państwo, które mówiły, że trzeba zrobić różnicę, różnicę, czyli do wysokości, nie? Ale jest, no zresztą zobaczcie, dwa tysiące dwudziesty rok, tak jak mówimy, jest coraz więcej wyroków, coraz więcej wyroków, które mówią, że ta wypłata różnicy, różnicy nie jest dobrym pomysłem, bo pozostawałaby w sprzeczności z wartością, no dwa tysiące dwudziesty, nie? tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, prawda? I w takim razie te wszystkie orzeczenia dwa tysiące dwudziesty, no a jak widzicie przecież również dwadzieścia jeden, naczelny sąd, no naczelny, no to wyżej się już nie da, jak wiecie. Wszystkie te orzeczenia mówią, nie różnica, nie. Niech se zrezygnuje z emerytury, a wtedy dostanie całe świadczenie pielęgnacyjne. No i zaraz powiecie Państwo tak, no hola hola. Emerytura jest prawem co do zasady nabytym i co do zasady niezbywalnym. Niezbywalnym. To jak on ma z niej zrezygnować? Prawda to? Z emerytury zrezygnować się nie da. Kochani, ale na to sądy znalazły inne rozwiązanie. Zobaczcie. Mamy ustawę o emeryturach i rentach z F U S, czyli z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. I drodzy Państwo, w tej ustawie, jak widzicie, jest napisane tak, popatrzcie. Prawo do emerytury, artykuł sto trzeci, może ulec zawieszeniu na wniosek samego emeryta. Czyli artykuł sto trzeci ustawy o emeryturach i rentach mówi, że ten człowiek może sobie podreptać do tego zusu i może tam, słuchajcie, napisać, że on bardzo prosi, żeby mu tą emeryturę zawiesić. Mało tego, zobaczcie, że mamy tu napisane w artykule sto trzydzieści cztery, sto trzydzieści cztery powiedzieliśmy, że to wstrzymanie, o którym mówimy, Wstrzymanie oczywiście wypłaty sto trzydzieści cztery może nastąpić na właśnie wniosek tegoż emeryta. No i oczywiście następuje od miesiąca, w którym no, generalnie została wydana decyzja o wstrzymaniu. Proszę Państwa, mało tego, popatrzcie, że wznowienie oczywiście jest możliwe, jak odpadnie przyczyna wstrzymania, no ale to na razie mówimy o wstrzymaniu. I teraz o co nam chodzi z tymi dwoma przepisami? sto trzydzieści cztery i sto trzy ustawy o emeryturach i rentach. No chodzi o to, że skoro nie da się pozbyć emerytury, ale da się ją wstrzymać, zawiesić, to wszystkie sądy w Polsce, jak jeden mąż, mówią, że jeżeli ktoś podrepta do tego zusu, oczywiście analogiczne regulacje w krusie, i faktycznie tam zawiesi tą emeryturę, zawiesi, to wystarczy to do tego, żeby stwierdzić, że jest ok. I proszę Państwa, parę przykładów tegorocznych. Zobaczcie. Szczecin. Szczecin. Może sobie wybrać, które świadczenie jest korzystniejsze. Czy emerytura, czy świadczenie pielęgnacyjne. Ale tu jest dla nas, zobaczcie, w tym orzeczeniu, zresztą praktycznie większość sądów tak orzeka, bardzo istotny element. Kochani, popatrzcie. To, że on sobie może wybrać, to zgoda, ale zobaczcie, siedem, osiem, dziewięć K P A. Ale to organ powinien go o tym powiadomić. Mało tego. Proszę Państwa, no, patrzmy dalej. Byliśmy w Zachodniopomorskiem, no to teraz Opole. Proszę bardzo. Nie jest to negatywna przesłanka, jeżeli klient sobie właśnie wybierze świadczenie na zasadzie zawieszenia tych uprawnień w zusie. Drodzy Państwo, popatrzcie, jak to w takim razie powinno wyglądać od strony proceduralnej. No i co my w końcu mamy z tym zrobić, bo to też dość istotne. No, kolejne jakieś przykłady, żeby była jasność. Popatrzcie. Może sobie wybrać Gorzów Wielkopolski, a organ powinien dać mu tę możliwość. Czyli zobaczcie, składa mi człowiek wniosek o świadczenie pielęgnacyjne. Proszę Państwa, przypomnę Wam raz jeszcze, my się dzisiaj nie zajmujemy niczym innym na tym webinarze, jak tylko emeryturą. Czyli my tu nie mówimy, kiedy niepełnosprawność powstała, czy orzeczenie jest dobre, czy jest obowiązek alimentacyjny. Nie, my tylko patrzymy na emeryturę. Tę resztę spraw, no to wiadomo, trzeba zbadać. Proszę Państwa, widzę, że to jest człowiek z emeryturą. Widzę.
To zobaczcie, że wszystkie sądy, już macie kolejny przykład, zaraz otworzymy następne, mówią, proszę do niego napisać zawiadomienie, że on ma możliwość, ma możliwość, żeby zrezygnować z tej emerytury na zasadzie tego zawieszenia i no, wtedy u nas podyskutować. Słuchajcie, czyli po polsku piszę do niego zwykłe pismo zawiadamiające, że uprzejmie informujemy, że ma pan wybór. Może pan zawiesić emeryturę, wtedy będzie dalsza rozmowa. No albo może pan mi powiedzieć, że pan nie ma zamiaru zawieszać emerytury, bo pan uważa, że pan powinien dostać do emerytury świadczenie pielęgnacyjne. Klient nasz pan. Proszę Państwa, i teraz do czego my zmierzamy? Jeżeli ten człowiek faktycznie pójdzie do tego zusu i faktycznie przyniesie państwu to wstrzymanie, wstrzymanie, to zwróćcie uwagę na to, że jakby wedle sądów, podkreślam raz jeszcze, nie ma problemu. Trzeba mu świadczenie pielęgnacyjne przyznać. No i proszę Państwa, patrząc na linię orzeczniczą sądów administracyjnych, linię orzeczniczą, no to wiecie, no nawet można by się z tym twierdzeniem zgodzić. Tylko słuchajcie, myślę sobie, że mało który kierownik albo inna osoba upoważniona do wydawania decyzji w imieniu wójta, burmistrza, prezydenta skusi się na linię orzeczniczą, skoro przepis mówi wyraźnie, że emerytura to zapomnij. I tam nie jest napisane, chyba że jest niższa od świadczenia pielęgnacyjnego. No i proszę Państwa, to jest troszkę tak, że zobaczcie, ktoś powie, a to jest tak jak z tym wiekiem powstania niepełnosprawności. Nie. Tam przynajmniej był wyrok Trybunału. Przy emeryturze nie było wyroku Trybunału. Ktoś powie, jak to przecież coś tam było z tym wyrokiem, wiecie, który wszedł w życie dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Coś tam było przy tych emeryturach. Słuchajcie, to nie było przy emeryturach, tylko było przy rentach. A myśmy powiedzieli, że dzisiaj nie rozmawiamy o rentach, tylko rozmawiamy o emeryturach. Więc, proszę Państwa, ja tak naprawdę prawnie to poza orzecznictwem sądowo-administracyjnym Nie mam punktu zaczepienia. Więc jeżeli my chcemy spać spokojnie, oczywiście to jest indywidualna decyzja każdego z Was, ale ja bym przeprowadził postępowanie na tyle kompleksowo i na tyle dobrze, żeby dając odmowę, dać też możliwość składowi orzekającemu w kolegium do orzeczenia reformatoryjnego, żeby oni przyznali to świadczenie pomimo posiadania prawa do emerytury, które niby jest zawieszone, ale prawem do emerytury dalej jest. I to jeszcze ustalone. Więc, proszę Państwa, chyba już się do tego przyzwyczailiście, że tak trochę przed tymi naszymi klientami, no to my wychodzimy na durniów. Bo ten człowiek przychodzi, on bardzo grzecznie prosi o świadczenie pielęgnacyjne. Ja wam powiem więcej, spełnia wszystkie warunki, no poza tym, że ma emeryturę. Aha, to nie spełnia wszystkich warunków. To ja mu mówię, nawet piszę mu, powiedzieliśmy, panie, pójdź se pan do zusu, tam se możesz tą emeryturę zawiesić, wstrzymać. Poszedł, przyniósł, wszystko jest. No, my mu mówimy, no, to jak już pan tak ładnie przyniósł, to tu ma pan decyzję o odmowie świadczenia pielęgnacyjnego. No więc trochę to nie jest fair z naszej strony, no ale tak jak powiedzieliśmy, bliższa koszula ciału. Natomiast powiedzieliśmy również, że jeżeli to postępowanie jest zrobione przyzwoicie, to dokumenty wszystkie są, no to jak sprawa idzie do S K O, to klient może oczekiwać, że S K O mu przyzna. Jak S K O to pyknie do ponownego rozpatrzenia i napisze wam tak, ej ty, nie brać pod uwagę tej emerytury, no to zobaczcie, co na taki temat ma do powiedzenia, yy, no właśnie, nie orzecznictwo sądowo-administracyjne, nie, tylko nasz ulubiony kodeks K P A. Państwa, popatrzcie, że w tym artykule sto trzydzieści osiem uchylenie decyzji do ponownego rozpatrzenia, to tu jest napisane bardzo pięknie, bardzo pięknie, że jeżeli dokonaliśmy błędnej wykładni, no my uważamy, że emerytura dyskwalifikuje, a S K O uzna, że się należy, to organ odwoławczy określa wytyczne co do wykładni. Wytyczne, którymi my jesteśmy związani. Więc po S K O, no to jest inna rozmowa. Natomiast też popatrzcie od strony taktycznej, bo ktoś powie tak, panie, ja przyjmę ten wniosek od tego człowieka i ja nie będę z siebie robił durnia, że ja go będę do zusu wysyłał z pełną świadomością, że mu zaraz odmówię. Dobrze?
To macie jak w banku, że jak to pójdzie do S K O, to S K O na sto procent wam to uwali do ponownego rozpatrzenia, że nie zaproponowano klientowi możliwości wyboru ZUS albo my. No i będziemy tak, wiecie, w koło Macieju się z tym huśtać. Można, oczywiście, że można. Pytanie, czy ma to sens. Więc tutaj od tej strony no, możemy się tak huśtać, wiecie, do przyszłej gwiazdki, dopóki ktoś się nie wścieknie. Więc jeżeli chodzi o tą emeryturkę, no to chyba najprostszą metodą jednak jest wyłożyć klientowi kawa na ławę, o co chodzi, zapytać go pisemnie, czy ma ochotę na to zawieszenie, jak ma ochotę, to dawaj, no a potem zrobić to, o czym przed chwilą powiedzieliśmy. Proszę Państwa, mało tego. Zobaczcie jeszcze na jedną rzecz. Ta emeryturka. Mam nadzieję, że klientowi nie wpadnie do głowy, że jak od nas dostanie, to zaraz podrałuje do zusu ją sobie odwiesić i będzie miał dwa świadczenia, o czym my się za trzy lata dowiemy, bo wtedy to wszystko do nienależnie pobranych i do zwrotu. Natomiast ja bym chciał powiedzieć Wam jeszcze o jednej rzeczy. Emerytura. Emerytura. Państwo, zobaczcie tu. To, o to mi chodzi. Wiecie, co to jest, nie? No, emerytura to to nie jest. Ale wiecie, że jak to wchodziło w życie w dziewiętnastym roku, to media ochrzciły to jako emerytura matka cztery plus. Chodzi o te panie, no panów rzadziej, które wychowały w swoim życiu przynajmniej czwórkę dzieci. Specjalnie używam słowa wychowały, bo nie musiały ich urodzić, jak wiecie. Więc zwróćcie Państwo uwagę na to, że to rodzicielskie świadczenie uzupełniające zwane emeryturą matka cztery plus formalnie emeryturą nie jest, ale znowu przykład, proszę Państwa, przykład. Mianowicie popatrzcie, też już w tym temacie, w tym temacie mamy rozstrzygnięcia nawet Naczelnego Sądu Administracyjnego, naczelnego, w sprawie właśnie nie prawa do emerytury, tylko prawa do matki cztery plus, czyli rodzicielskiego świadczenia uzupełniającego. I zobaczcie, o proszę, co tu się nam pojawia. Nasza sto trójka się tu pojawia. Może se iść zawiesić i wtedy dostanie pełne świadczenie pielęgnacyjne. No, które będzie o tyle dla niej korzystne, słuchajcie, że może jeszcze równolegle przecież składkę mieć odprowadzaną. Hmm? Bo w przeciwieństwie do emerytury, no to przy rodzicielskim uzupełniającym, no tam ona mogła nie mieć okresu składkowego, bo jak wiecie, ona mogła w życiu nie pracować.
A dostała z tytułu rodzicielskie uzupełniające, z tytułu nie składkowych, nieskładkowych, tylko z tytułu właśnie posiadania tej czwórki dzieci, które dzielnie wychowała. Więc, proszę Państwa, no, ta emerytura i problem emerytury, on jest i jego będzie coraz więcej. Bo wiecie, zauważcie pewną historię. Zresztą na tą historię wskazują sądy. Jak w dwa tysiące czwartym roku uchwalano świadczenia rodzinne, to co do zasady emerytury były wyższe niż świadczenie pielęgnacyjne. Mało tego, w dwa tysiące czwartym roku nie było jeszcze emerytur częściowych. Tych wiecie, że ktoś ma dwa złote emerytury, bo tydzień w życiu pracował. Nie było. A tak się potoczyło nasze ustawodawstwo i tak się ukształtował stan prawny, no że obecnie, proszę Państwa, emerytura na poziomie dwa tysiące netto, czyli zbliżona do świadczenia pielęgnacyjnego, no to jest już taka emerytura, nawet bym powiedział, z kategorii przyzwoitszych. Takie czasy. No stąd jak ktoś ma emerytury sześćset złotych, tysiąc, tysiąc dwieście, to wiadomo, że finansowo bardziej mu się opłaca przejść na świadczenie, no, niż to było jeszcze, powiedzieliśmy, piętnaście lat temu, bo wtedy takich sytuacji raczej nie było. No stąd nie bądźcie mocno zaskoczeni, że tego jest coraz więcej. Wiecie Państwo, że na rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest proponowana dość duża podwyżka płacy minimalnej, więc to świadczenie pielęgnacyjne będzie jeszcze wyższe i jeszcze ciekawsze niż zwykłe emerytury, nawet po waloryzacji marcowej. No więc wiecie, no, żyć nie umierać, wszystko przed nami. Stąd póki nie zmieniono ustawy, a nie zmieniono, to ostrożnie. Natomiast procedurę mieć przeprowadzoną tak, żeby nie dawać organowi odwoławczemu powodów do uchylenia decyzji. Oczywiście ja nie twierdzę, że każde kolegium przyzna. No ale jak sprawa trafi do sądu administracyjnego, no to pokazaliśmy tu chyba z naście wyroków, które mówią, jak zawiesił emeryturę, to dać. Oczywiście przy spełnieniu wszystkich pozostałych wymagań. A póki co ja Państwu serdecznie dziękuję i do zobaczenia na naszych szkoleniach. Dziękuję Państwu bardzo. Tyle na dziś.